Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Witam wszystkich na odcinku z Pandory, jest dzisiaj ze mną Bartosz.
Dzień dobry.
Nagrywam to od razu po live, więc bez pretensji, że live się szybko skończył czy coś, ale bo nie da się, jak niektórzy na przykład chodzą i cię walą na pyrę i tak dalej. Dziękuję wszystkim za subskrypcję i za takie rzeczy, za donaty i pozdrawiam Cekusia, Wozia, Diza, Hireda,
Adriana. Adriana.
Uspokój się, kogo jeszcze pozdrawiam? Czekaj. Jak on się nazywał? Walusia pozdrawiam.
Mnie pozdrawiasz?
Pozdrawiam jeszcze Kiera. Pozdrawiam Space'a, dzięki któremu mam Bogo. Pozdrawiam Donamisa i tamtą ekipę. Dobra, mamy już level up. Dobra. Cyk. Dobra, lecimy. Pach. Dobra. Idziemy dalej. Nagram chyba 15-minutowy dzisiaj odcinek, albo 10, zobaczymy.
Ja to w połowie tego odcinka to chyba spadam, bo mi się spać chce.
Mi też się tak spać chce, co nie? Zaraz zwijam. Mówię ci, nagramy 10-minutowy i spadam. Rano sobie go wyrenderuję. Tam odcinek będzie w godzinach popołudniowych, to znaczy my to nagrywamy o wpół do trzeciej, a wy to zobaczycie, nie wiem, o godzinie może 18.
Wczesnej.
Ta wczesna, jak ja wcześniej nie wstanę jutro.
No wstaniesz rano o 18.
No.
O Jezu.
Dobra, wbijemy chociaż, spróbujemy wbić chociaż z 80%.
Jak mi się uda, to jutro może live'a zrobię.
Jak ja jutro robię live'a.
To kiedy ja mogę zrobić?
No nie, ty rób w dzień, ja będę robił w nocy.
Nie, ja chcę w nocy robić, to ty rób w dzień.
Nie, ja robię w nocy live'y. Ja jestem z tego znany, że ja robię po nocach live'y.
No to ja też robię, będziemy sobie przeszkadzać.
Dobra, będziemy sobie przeszkadzać, powiem, idźcie, zostawcie mu łapki w dół i tyle.
Już mi zostawili tych chamie. Kupi.
No chamie głupi, coli mi nie chciałeś kupić, no to musiałem cię pokarać.
I tak ci nie kupię nadal.
No ale mógłbyś się zachować po koleżeńsku i mógłbyś mi kupić.
Za co?
Za to, że jesteś moim kolegą?
Nie karaj mnie aż tak.
Dobra, zobaczymy, jak będziesz chciał cokolwiek ode mnie, zobaczymy.
Ej, ja nigdy nic od ciebie nie chciałem.
Jest
Dobra, to ja zrobię w sobotę po południu live'a.
Do którego levela expisz? Do 200. Ja pierdzielę, po co ja o takie głupie rzeczy się zakładam. I robię takie głupie rzeczy.
No. Ale wiesz, że ty musisz przyjść do mnie na live'a.
Nie przyjdę nawet mnie nie proś.
Ale nie, nie podczas jak ty będziesz miał. Jak wstaniesz rano o 16.
A ty jutro masz live'a?
Nie, jutro raczej nie, może w sobotę.
Ja jutro mam w nocy.
No dobra, ale po południu do mnie przyjdziesz.
Ja jutro Możesz jutro mieć live'a od godziny 16 do 23, od 23 ja mam do godzin nocnych.
No to ja sobie zrobię od 20 do 23.
No i dobra.
Albo od 20 do 22.
No i okej.
Ale masz na nim być.
No zobaczę, czy będę miał czas.
No dobra.
Bo jutro muszę coś ogarnąć też. Ramki.
Jeszcze Adrian przyjdzie. Cekusia zaproszę.
Ja jutro ze Space'em pogadam.
Żeby co?
Żeby wbił do mnie live'a.
No spoko.
Ile już jest minut odcinka? 5. 5 to trochę za krótko.
No to zrób do 10 może.
Do dyszki spadamy, nie?
No.
Dobra.
O, już 8, 7 już.
Akurat może level wbiję. Bo już mam 40%. Akurat wbiję 8-8 i nie wiem czemu, ale ja wolę nagrywać w nocy jak w dzień.
Lepsza atmosfera.
Nie wiem, co to za różnica, ale mi się... To znaczy bardziej mi się spać chce, ale wolę na przykład tak.
Ciekawe, jak tam legi na hutenie. Coś tam jest? Gówno jak zawsze.
No kup mi jakąś legę. Chyba, że mi się szczały
Dobra, no co mam pomysł, zmotywuję cię. A więc tak, kupię ci niezłomność bezlitosnego seta. Takie budki na 274 na Pala i Woja.
Co ty? Nawet mi się nie chce na expić.
Z klątwą.
Co ty?
I zaczniesz sobie ekspić. Ja.
Nie. Ja chcę kolię. Jakbym miał tą kolię, to mógłbym spokojnie stać na jakieś dwa, tak to jestem tak słaby, że ja z nikim szans nie mam.
Złą profesję wybrałeś na 8-3.
Czemu?
Bo Paladyn nawet w full herach jest dosyć słaby na Mogłeś wziąć takiego woja, który w herach coś działa, albo maga, który w herach w cholerę działa.
No wiem.
A tak, to dupa. Trochę.
Może zmienię profę.
Jak już to rób maga.
Albo łowcę.
Nie, nie rób łowcy. Chociaż jak chcesz, to rób.
Czemu?
Rób, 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 rób.
Mi się łowcą ogólnie gra najlepiej.
No to rób sobie łowca. Hi, he, he.
I strzał nie mam. Dobra. Już mam 60% wbite, ileż? Taki czas odcinka? 7 minut akurat. No może level wbije, a może nie.
Dzisiaj mojemu koledze ukradli konto.
To mu nie gratuluję.
Ale trochę głupio zrobił, powiem ci po odcinku, jak będziesz.
Będę jeszcze chwilę, będę bo chyba teraz będę jeszcze renderował.
No to ci...
To mi z 10 minut mi zajmie.
Spoko, to ci powiem, co zrobił.
Akurat level wbiję i ten, i kończę odcinek.
Ile masz procent?
67.
Ja sobie może zrobię tak live'a, że będę wbijał 196 na Hutenie. Akurat
Przecież to ci aż tyle czasu nie zajmie.
Wiesz, ile ja potrafię expić.
Tak jak ja jeden level przez 3 godziny potrafię nieraz wbić. Bo ja sobie chodzę po ithanach, po różnych wiochach. Szukam. <laughs> Szukam.
Ale wiesz, jaki ja mam level, a jaki ty.
Jaki ty masz? Ty masz tam 10. Ja pamiętam, jak kiedyś miałeś 40 level, to było dla ciebie ło, miałeś 40 level.
Ale ty mnie nie znałeś, jak ja miałem 40 lat.
Ja mówię, że ogólnie kiedyś tak było.
Ale wiesz, że kiedyś tak było, jak ja wbiłem 50 w 2 miesiące, to wiesz, jak ja się cieszyłem.
Dobra, padłem i żegnam się z wami wszystkimi. Cześć, cześć.
Na razie, do widzenia.
Cześć Pompa so much. Widzimy się jutro na live'ie.